Elo, z tej strony Kitty Brian, tu witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox. Na moim kanale dzisiaj jesteśmy w Pet Simulator X i z nami jest Dawid.
Siema.
Em, no to dzisiaj będziemy łupać tą skrzynię, no i chciałem wam jeszcze powiedzieć, co było przyczyną awarii Robloxa. Ten nowy update Pet Simula- w Pet Simulator X, co dodano ten zgliczowany świat. Pokażę z- wam zaraz, który, tylko muszę się przeteleportować. O te, że p- powodem było dodanie tych właśnie światów. Em, no i teraz teleportuję się z powrotem tutaj. Do, no i ten, po prostu dodano te światy, no i od razu Roblox zaczął się psuć, no bo było wielkie, mega przeciążenie. Nawet mogę wam pokazać rozmowę z moim kolegą z Robloxa, czyli jeden jeden dwa U S T, który podaje się za Fireouta. Okej. Okay. Um, wow, jaki Roblox był. No i widzicie. Jak widzicie, to ja mówię o tym prawdę. On, on pisze, że też tak miał. Czy, a czy wy to mieliście? Napiszcie w komentarzu. Dobra, no to zbierajmy te rzeczy. Dobra, no to... Mój kolega stoi tak. Stoi. Ej, a spróbuj się tak wspiąć. Dobra, ja...
No dobra, dobra.
Stoisz po prostu. Nawet Mendiego wczoraj wywaliło z live'a. Em, gdy nagrywał Robloxa. Nawet dzwonił z tym do Jeremiego. Nie urodziłem się... Ludzie, nie urodziłem się wczoraj.
Weszłem szybko. Weszłem szybko.
Co?
Uuu, co będzie? Zaraz będzie otworzyła.
Tak, tak. O kurde, no zaraz, zaraz otworzymy naszą skrzyneczkę. Ludziska, przygotujmy się na wielkie otwarcie.
<laughs> Sawerek i głos.
A teraz mówię jak facet z reklamy, bo jestem bardzo zajebisty.
Dobra. Tyle lata praktyki.
Lata praktyki? A co to są lata praktyki?
Twoje.
Zarąb... Zarąbiaście! Ja nie praktykowałem nigdy, tylko po prostu mój...
Ale piłeś.
Ja nigdy nie piłem, no i nie będę pił, za to ty, Joy, ty palisz każdego dnia.
No chyba nie.
Chomisia mojego dotykasz. Przestań go dotykać.
Ja nawet go, go nie dotykam, no.
Zarąbiście, ludzie. Po prostu zarąbiście. Zawsze na każdym odcinku musimy się ze sobą kłócić. Posłuchaj, jeżeli jeszcze raz będziesz się tak ze mną kłócił, to normalnie oddam ci wszystkie moje pety.
Jeżeli słyszeliście rozmowę, to przepraszam za moje krzyki. Po prostu byłem wzburzony.
No dawaj, no dawaj moją kolekcję.
I teraz nie! Dopiero jak następnym razem będziemy się kłócić, a ja teraz nie chcę się z tobą kłócić, bo mamy odcinek do nagrania.
A teraz się ze mną kłócisz właśnie.
O mój Boże, dobra, przestanę już. Okej. No to jak widzicie, ja szybko bardzo biegam, bo sobie wykupiłem takiego boosta na Spawn Shopie.
Ja mu pomogłem,
Tak, właśnie Dawid mi pomógł wykupić boosta.
bo sam by nie dał rady. By nawet o tym nie wiedział.
Znowu mówię jak facet z reklamy. Ha! Witamy w przemyśle gastronomicznym. Dzisiaj pokażemy wam walkę Kitty Briana kontra Dawida. O kurde, co ty zrobiłeś? Co ty żeś zrobił, Brek, co mi walisz w słuchawki?
No dobra.
Jesteś Dawid, wiem. Jezu.
No zaraz będzie, zaraz będzie, zaraz będzie, szykuj się.
Tak, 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 tak.
Ciekawe, ile to da pieniędzy.
Bardzo dużo. Bardzo dużo to daje pieniędzy, ale musimy się podzielić kasą.
No raczej nie.
Co ty chcesz co zagarnąć dla siebie?
Mogę?
A dlaczego zawsze kłócimy się na imprezach?
W jakichś imprezach.
O mój Boże, co ja nawet gadam. O, mogę już odblokować glitch area! O. U, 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 impreza.
O, no możesz już
Tańcz, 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 dam ci pomarańcze.
pomarańcze.
Tańcz, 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 kiedy papież tańczy. Tańcz, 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 nigdy się nie znudzisz.
Się to śpiewasz?
Jan Paweł drugi. Ok.
Wiesz, że to źle śpiewasz.
Co?
Źle śpiewasz.
Co?
No. Jak, jak skończysz filmik, to ci pokażę prawdziwą wersję.
What? Wiem, jaka jest, no bo oglądałem ją na TikToku.
O, to mi tam, to ci pomarańcze. Tak, to papież tańczy, tak, to mi tak, nigdy się nie znudzi.
Jan Paweł drugi.
No to jest tak,
Ech, nie umiem całej wersji tej piosenki, tylko to, co umie Fade Out i w ogóle. Ty, tylko to, co słyszałem. Helikopter, helikopter, opter, parakopter, parakopter.
dobra.
Zaraz wyłoni się nam helikopter. Zły helikopter napadł starszą panią.
A ja daj mi tego na chwilę peta, żeby ulepszyć.
Który... Ale którego?
O tego, co ci dałem, co ma jedenaście milionów i dwa tysiące.
Ale nie zabieraj mi go.
Nie.
Co, chcesz go ulepszyć? A potem mi dasz go? Z powrotem? No bo mi też jest potrzebny, żebym po prostu se podrobił, no wiesz. No bo ja mam bardzo słabe pety. Zobaczcie, jakie słabe mam ludziska.
No to sobie ulepsz.
Pro, ale proszę, Dawid, daj, daj mi ten, po prostu na chwilę, jak już wszystko z y, tym petem zrobisz, okej? Ej, a w ogóle ty go teraz nie ulepszasz.
No zaraz idę.
Tak skończymy?
Łupać tą skrzynkę? No faktycznie trochę mało nam zostało, ale trochę też dużo. Więc nie wiem, czy dziś, czy skończymy w ogóle łupać tą skrzynkę, bo już ją łupiemy od dobrych trzech godzin.
Nie, tego dnia.
Okej, no może od dwóch godzin, ale ja zacząłem grać trzy godziny temu, czy cztery.
Nie.
Nie liczyłem w ogóle czasu, ale chyba gdzieś tak o jedenastej czy o dwunastej zacząłem. Więc już gdzieś minęły tak trzy godziny. Równe, ym, prawie równe trzy godziny. O kurde, dużo hajsu nam wypadnie. Nie mam czasu na twoje brednie, mam tylko pięć miesięcy, więc muszę kupić lepsze.
Mam tylko sześć minut.
Dawaj sześć Z R G klasy albo pętle i świecę diamentem, ty słowem jak zaklęcie.
Dawaj sześćset pół.
Rayman.
No też rozwalę.
Witamy w przemyśle gastronomicznym. Witamy w przemyśle gastronomicznym. Mówię teraz jak facet z reklamy Audi Q cztery. O kurde, zaraz otworzy się, zaraz otworzą się przed nami perłowe wrota. Em, mówiąc perłowe wrota w przenośni, mm, mówię, już nic nie mówię. Łupiemy skrzynię, sobie łupiemy skrzynię. Rangon na chilla J, no, non gon take my horse to old town road na gon. Chilla J, no, non gon take my horse to old town road na gon. Kiedy idziesz ulepszyć te, tego y, pożyczonego peta?
No ja, ale pożyczonego.
Mm, po, pożyczyłeś mi przecież. Żebym se ten, żebym se zebrał jeszcze ten rzeczy.
No, to ci oddam.
Dobra, dzięki. Pyk, pyk, dziewięć, siedem. Jej! Oj, czy dużo to pieniędzy?
Ile wypadło?
Ile? Dużo? Dobra, idź, idziesz je ulepszyć? Peciki? Idziesz ulepszyć je? Nie no, już nie rozłupujmy drugi raz. Nie no, jak ty zbierasz?
Wow.
Co, dużo pieniędzy wpadło?
To było jak?
Aha. Bo ja miałem jakiegoś chyba laga. Ej, no drugi raz nie rozłupuj, mówię, że idziesz ulepszyć peta.
A ja jeszcze muszę pozbierać.
A, to pozbieraj.
Dobra, no to idziesz po, y, ulepszyć? Please. Albo ja ci ulepszę. A w ogóle z czym chcesz go ulepszyć? Dark Matterem? A co ty właściwie kupiłeś?
Nie wiem.
Poka mi. Poka mi smartfona. Ej, gdzie ty? A, tutaj jesteś.
Daj, przeteleportuj do mnie.
Aha, a, a gdzie ty chcesz ulepszać te pety?
Nie wiem. A chcę sobie kupić? Chcę sobie kupić jakiegoś peta.
Chcesz sobie kupić jakiegoś petsa? Aha. Dobra, to ja...
Ale czy widać, czy wydać te jeden bilion na jajko?
Ale gdzie? Poka, poka, gdzie?
To najlepsze.
To, to najlepsze, no to wydaj.
Nowe.
Przecież, ja, przecież mówiłeś, że ma, chcesz, że mi dasz ten, tamte rzeczy. No i co? Co wypadło? Tech shop. Wypadł ten czarny?
Tak?
Tak, to, to daj mi go. Please. Wyślij mi trade'a. Kiedy mi wyślesz trade'a?
To zaraz.
Dobra. Co się stało? Nie miałeś wystarczająco hajsu?
Dobra, daj, odbierz, odbierz.
Dobra, odbieram trade'a, odbieram trade'a, pyk. No i dawaj mi go. Dawaj. Nie tego, tylko tamtego czarnego. Tego z gwiazdką czarnego, co wcześniej go miałem, pamiętasz? Nie no, a mówiłem o tamtym czarnym. O, o, a, ale też mówiłem o tamtym czarnym, no bo chciałem mieć też tamtego czarnego, no to oddasz mi?
Ale to jest lepszy!
Please, no bo przecież miał być pożyczony. To oddaj mi, please, please.
No co to za kraina jakaś nowa?
Gdzie? Gdzie, gdzie kraina jakaś nowa? Na czym? Czekaj. To ja typam się Ali, Alien Forest? O, dobra, no to ja kupuję ten e, zgliczowany świat. Kupuję ten zgliczowany. Tylko odblokowałem. Ej no, ale dużo w, ko, ale dużo fantazji coinsów trochę wypada. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Już do ciebie idę. Szybki, szybki.
No wiesz, ja jestem na tym pierwszym zgliczowanym. No to idziesz do mnie? No to tep, no, tepnij się na, na glitcha, okej? Jesteś już na glitchu? Y, jest. Widzisz, ja rozbrajam to coś. A oddasz mi tamtego czarnulka? Oddaj mi proszę czarnulka. Szybko. Końsy. To oddaj mi tego czarnulka, please.
Wow.
Oddasz mi tego czarnula? Oddaj, please. Jej, ile już mam rzeczy. Wow. Oddawaj, już do ciebie biegnę. Ej, gdzie ty się, gdzie ty jesteś? Gdzie ty się tepnąłeś? Halo? No gdzie ty, gdzie ty jesteś?
Fajne.
Dobra. Ja się tepam. Ja wiem, gdzie ty jesteś. I, jesteś na tej skrzynce. Nie. Nie macie jednak tam. Nie no, ja muszę znaleźć cię. No gdzie ty jesteś, typie? Tych shop. Nigdzie cię nie ma.
Jestem gdzieś.
A na ten, jesteś gdzieś na ten, na tym?
Nie.
Gdzie?
Na pewno nie na tym świecie.
Czyli nie na tym świecie jesteś, a gdzieś indziej. Ale jesteś, ale jesteś gdzieś na techu, prawda?
Tutaj czy nie?
Ale, czyli jesteś gdzieś na Techworldzie?
Nie. Tutaj na pewno, w tej krainie na pewno nie jestem w ogóle.
W glitchu?
Ja jestem w ogóle liczę.
Jest, a jesteś w Techworldzie?
Ja nie mogę ci podpowiadać.
Kurde, no ja nie mogę cię znaleźć. Dobra, ja się wyłączam w ogóle z tego. Trzymajcie się, widzowie, cześć.